Witam. Dzisiaj spróbujemy sobie zainstalować nadajnik wizji F P V First Person View firmy ImmersionRC. Tutaj mam nadajnik na częstotliwość pięć i osiem gigaherca o mocy sześćset miliwatów. W komplecie zobaczymy, co mamy. Oczywiście sam nadajnik jako jednostkę centralną, do tego antena patyczkowa łamana i dwa kable. Jeden kabelek jest kabelkiem zasilającym, doprowadzającym zasilanie tutaj do tego nadajnika. Natomiast drugi kabel służy nam do przesyłania wizji. Ten kabel jest pięciożyłowy. My sobie tutaj wykorzystamy tylko dwie żyły z tego kabla, a mianowicie żyłę czarną i żyłę żółtą. Pozostałe nie będą nam potrzebne. I za chwileczkę przejdziemy sobie do przygotowania takiego kabelka. Także po połączeniu będą nam wychodzić z jednostki głównej dwa kable. A więc tak jak powiedziałem, szykujemy sobie najpierw kabelek sam. Tu, tutaj musimy wykorzystać te dwa kable, żółty i czarny. W tej chwili sobie je wydzielimy. Możemy tutaj założyć sobie termokurczliwą koszulkę, żeby to ładnie i schludnie wyglądało. O właśnie, w ten sposób. E, mamy wydzielone kable, teraz je sobie musimy przygotować do lutowania.
Kabelki mamy przygotowane. Teraz musimy sobie przygotować kabel do zasilania. Tą wtyczkę oczywiście zostawiamy, natomiast tą czerwoną musimy sobie uciąć. I tak samo musimy przygotować do lutowania te kabelki. Kable mamy przygotowane od nadajnika. Teraz musimy przygotować sobie kabelek, który jest wyprowadzony z Phantoma. Tutaj, jak spojrzymy od tylnej strony, w tej chwili jest wyjęta bateria i przypominam, że baterię zawsze wyjmujemy przed jakimikolwiek połączeniami. On tutaj sobie wychodzi z tej strony. O. Także musimy go tutaj sobie wyjąć, żeby się do niego dostać. I najlepiej, żeby go sobie przygotować, jest go po prostu wyjąć, żeby był zupełnie luzem. Teraz go musimy wypiąć. To jest kabelek czterożyłowy i teraz go sobie y, przygotujemy. Mamy cztery żyły i przygotujemy go sobie do lutowania.
Kabel mamy odizolowany, teraz go sobie posynujemy standardowo. I mamy przygotowany drugi kabel od Phantoma do lutowania. Mamy przygotowane wszystkie trzy kable. Teraz jak to należy połączyć? Jeśli chodzi o kabel od Phantoma, tutaj mamy żółty, brązowy, czerwony, brązowy. Jak to łączymy? Ten wcześniej przygotowany kabel od nadajnika, kabel żółty z kablem żółtym, czarny do brązowego, który tutaj przylega do żółtego. Natomiast kabel od zasilania, czerwony do czerwonego, a czarny do brązowego. Tak musimy wykonać w tej chwili te połączenia. Dobrze, kabelki mamy już polutowane. Tak jak widać, to jest oryginalny kabel był od Phantoma, kabel zasilający od nadajnika i kabel sygnałowy też od nadajnika mamy polutowane. Teraz trzeba te kabelki tylko już przeprowadzić. Przede wszystkim sobie tutaj od dołu wprowadzimy kabel. Wprowadzamy sobie wszystkie kabelki, tak żeby nam tylko zostały końcówki kabli do transmitera. Teraz tylko wystarczy podłączyć tutaj tą wtyczkę.
To sobie ładnie układamy. Możemy zamknąć górę Phantoma. I teraz pozostaje nam tylko zamocowanie samego nadajnika, który możemy sobie przylepić na taśmę rzepową albo taśmę klejącą dwustronną. Ja go tutaj w tym przypadku zamocuję z tej strony. Najpierw sobie jeszcze podłączymy kable zasilający, sygnałowy. Te kabelki można jeszcze sobie tam ułożyć dokładnie. <clears throat> Tutaj przyklejamy taśmę dwustronną i mocujemy sobie w ten sposób. Tak przyklejamy, aby przy wkładaniu baterii po prostu nam to nie przeszkadzało. Jeszcze sobie możemy sprawdzić. O. Tak będzie dokładnie to wyglądało. Mamy zamontowany nadajnik F P V.